Myśl samodzielnie. Głosuj na Prawo i Sprawiedliwość. Lista numer 5.
Potrzebujemy szybkiego rozwoju. W Polakach jest ogromny potencjał. Trzeba go tylko umieć zorganizować. Wielką rolę może odegrać w tym samorząd, ale pod jednym warunkiem. Muszą być odrzucone stare wzory, stare schematy działania. Nasz program, program Prawa i Sprawiedliwości, to właśnie program odrzucenia tej złej rutyny. To program dobrego zorganizowania naszego wspólnego wysiłku. Myślmy samodzielnie. Głosujmy na Prawo i Sprawiedliwość.
Myśl samodzielnie. Głosuj na Prawo i Sprawiedliwość. Lista numer 5.
Że wiele miast się zmieniło, upiększyło, że w wielu gminach są tego rodzaju rzeczy, o których jeszcze 20 lat temu nie mogło się nikomu śnić. To powtarzam, ich zasługa i zasługa całego społeczeństwa. Ale trzeba myśleć o tym, żeby było więcej. Polska musi się szybko rozwijać i dlatego musimy umieć czerpać siłę do tego rozwoju, czerpać zasoby do tego rozwoju. Także z tych elementów naszego życia społecznego, które dotychczas nie były postrzegane, nie były widziane jako właśnie zasoby. Była swego rodzaju rutyna w polskich samorządach i można powiedzieć nawet do dziś dnia jest. Jeżeli chodzi o to, co jest niesłychanie ważne dla rozwoju, a więc różnego rodzaju strategie rozwojowe, to zwykle przygotowywało się je tak. Zamawiało się je w jakiejś firmie. Bardzo często to była ta sama firma w całym województwie, a często jeszcze szerzej, jeżeli chodzi o plany dla województw, to była ta sama firma w całej Polsce. I ona wedle jednego schematu, w ogóle nie uwzględniając ogromnych różnic, jakie są w naszym kraju, nie uwzględniając tego, co jest zasobem w konkretnym powiecie, w konkretnej gminie, w konkretnym mieście, pisała taki szablonowy plan. Brała za to pieniądze, w gruncie rzeczy brała ileś razy pieniądze za to samo i na tym się kończyło, bo ta strategia lądowała w szufladzie, a później polityka była prowadzona od przypadku do przypadku. Ten nacisnął, ten zażądał, temu trzeba ustąpić, bo musimy mieć większość w Radzie, w Radzie jest blokada, wobec tego trzeba jakoś się tam dogadać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. My, proszę Państwa, chcemy od tego odejść. My proponujemy poważne strategie rozwojowe i proponujemy uczenie samorządowców, jak je przygotowywać. Poważne to znaczy różne dosłownie dla każdej gminy, bo nie ma dwóch takich samych gmin. I w każdej gminie jest coś takiego, co może być pomysłem na rozwój właśnie tej gminy. Jakaś tradycja kulturowa, produkcyjna, jakaś marka, która już jest albo którą w każdym razie można wymyślić. Coś takiego, co może służyć rozwojowi. Są pieniądze, które można wydawać w sposób bardziej elastyczny, chociaż oczywiście to wymaga zmian w prawie. Są możliwości pozyskiwania pieniędzy. Są możliwości współpracy między gminami, między powiatami w ten sposób, żeby tworzyć różnego rodzaju sieci, klastry rozwojowe, jak to się dzisiaj mówi. Krótko mówiąc, jest mnóstwo różnych możliwości uruchamiania jakby od dołu sił rozwojowych. Tylko to może być robione wtedy, jeżeli jest pan wójt, pan burmistrz, czy pani, czy pan, pan prezydent miasta, który ma taki plan, cała społeczność go zna, cała społeczność go zna, jakoś się wokół niego skupia, czyli zaczynamy tworzyć samorząd z prawdziwego zdarzenia, to znaczy samorząd, do którego wchodzą w gruncie rzeczy wszyscy czynni obywatele. Jest pewien mechanizm kontroli, a więc miejscowe media są odpowiednio wsparte i niezależne od władzy.
Mamy pewne mechanizmy prawne, które wymuszają realizację takich strategii, to znów wymaga nowych ustaw i to zaczyna iść do przodu, zaczyna działać, zaczyna się kręcić. Naprawdę ten pomysł powstał dzięki wysiłkowi uczonych. Myśmy go, można powiedzieć, jakoś tam dostosowali do warunków politycznych i spisali. Dzisiaj na tej konferencji, na inauguracji Akademii Samorządności w Warszawie, bo to już była inauguracja tej akademii, która ma uczyć tych metod planowania, uczyć sposobów odnajdowania tego, co może służyć rozwojowi, usłyszeliśmy też znakomite recenzje od ludzi, którzy bardzo często naszą partię krytykowali. Czyli krótko mówiąc, można. Można i my to właśnie proponujemy. To jest istota naszej propozycji w tych wyborach. Rozwijajmy Polskę także od dołu, bo te mechanizmy odgórne nie wystarczają, a Polska musi się szybko rozwijać i musi się rozwijać w sposób szeroki, można powiedzieć pełny. To nie może być tylko wzrost gospodarczy, chociaż wzrost gospodarczy jest na pewno bardzo potrzebny, to musi być wzrost w różnych dziedzinach. Oświaty, kultury, gospodarki, rozrywki, sportu. To musi być podnoszenie jakości życia. Podnoszenie jakości życia Polaków. Ku jednemu celowi, który tkwi właśnie u podstaw tej naszej polityki zrównoważonego rozwoju. Tą podstawą jest przeświadczenie, że jesteśmy jednym narodem, a ponieważ jesteśmy jednym narodem, czyli pewną wspólnotą, chcielibyśmy, żeby to była wspólnota republikańska, więc taka, która przeżywa swoją wspólnotowość sama, rozumie się jako wspólnota, to wszyscy powinniśmy mieć jednakowe szanse i powinniśmy dążyć do tego, żeby jakość życia tutaj w Łomży, jakość życia w Warszawie była bardzo do siebie zbliżona, bardzo podobna. Żeby tak było, trzeba bardzo, bardzo dużo rzeczy zmienić. Ale żeby je zmienić, to trzeba zacząć zmieniać. Żeby zacząć zmieniać, to nie można liczyć tylko na środki z zewnątrz, na zewnętrzne inwestycje, na środki europejskie. One są bardzo ważne, ale nie można uruchamiać takiej licytacji, która w Polsce bardzo często funkcjonuje, która jest licytacją w dół. To znaczy, wybudujemy tutaj coś, jakąś fabrykę, jest kilka różnych miejsc, czasem kilkanaście, gdzie ta fabryka mogłaby powstać i poszczególne gminy, powiaty walczą między sobą, obniżając wymagania. Bo to w końcu prowadzi w ostatecznym rachunku do tego, że mamy do czynienia z tak niskimi wymaganiami, że ta inwestycja bardziej szkodzi niż pomaga. To jest takie eksploatowanie kraju, to jest myślenie w kategoriach 4 lat, a my musimy myśleć w kategoriach nie 4 lat, tylko dużo dłuższych. My musimy myśleć w kategoriach rzeczywistej strategii rozwoju. I współpraca między gminami, między innymi jednostkami samorządowymi musi prowadzić do tego, żebyśmy te kryteria utrzymywali na odpowiednim poziomie, żebyśmy się, powtarzam, nie dali eksploatować. Bo to, o czym tutaj mówiłem, to jest po prostu nic innego jak eksploatacja. I powtarzam, to jest nasze przesłanie główne. Ale ja dzisiaj chciałem zwrócić uwagę także na kilka innych spraw, które są w naszym programie, a które są rzadziej omawiane, a warto o nich także powiedzieć. Po pierwsze, szanowni państwo, my wyraźnie mówimy, piszemy, każdy, kto ma tą naszą broszurkę w ręku, może to przeczytać, że kwestie bezpieczeństwa publicznego, bezpieczeństwa obywateli są też częścią naszego programu dla samorządów. Bo za bezpieczeństwo odpowiada przede wszystkim państwo. Policja, wymiar sprawiedliwości to jest władza rządowa, ewentualnie właśnie ta sfera wymiaru sprawiedliwości, czyli pion władzy, który też z samorządami bezpośrednio nie ma nic wspólnego. I to jest prawda. Ale z drugiej strony musicie też państwo pamiętać, że samorządy mają tu pewne uprawnienia, no są choćby Komisje Bezpieczeństwa w radach, mają prawo do współdziałania. Jeżeli chodzi o starostów, to mają pewne uprawnienia konkretne. No tutaj przecież mamy miasto, powiat, więc prezydent też takie uprawnienia ma. A więc mamy tutaj podstawy prawne także daleko idące do współpracy z policją, a nawet do pewnego nadzoru nad policją. I wreszcie, proszę państwa, co najważniejsze. To jest szczególnie istotne w mniejszych gminach, ale tutaj też z całą pewnością jest ważne.
Władze samorządowe mają pewien zasób informacji. W małej gminie to po prostu w ogóle bardzo dużo wiedzą o tym, kto jest kto, kto z kim przestaje i tak dalej, i tak dalej, kto stanowi zagrożenie dla bezpieczeństwa, kto jest tym miejscowym chuliganem, awanturnikiem albo nawet człowiekiem związanym ze zorganizowaną przestępczością. I ta wiedza powinna być wykorzystywana. To nie może być wiedza tego typu, że my wiemy, ale nic nie robimy. Po to jest policja, żeby tą wiedzę przekazywać. Jeżeli policja nie reaguje, trzeba ją przekazać wyżej, trzeba przekazać do prokuratury, trzeba iść nawet do Warszawy. Trzeba wymusić tą reakcję. Bo to nie może być, proszę Państwa, tak, jak się kiedyś zdarzało, no to już co prawda lata temu, że ja na przykład jestem przez przypadek w takim maleńkim miasteczku, patrzę, a tu przy małej chatce stoi 4 Mercedesy nowe. Myślę sobie, co to jest? Zjazd rodzinny, tak się dorobili? Wszyscy? Ale później się stuknąłem w głowę, myślę sobie, że to jest po prostu dziupla. To są ukradzione Mercedesy. No i tak... <laughs> Tylko jak ja, proszę Państwa, byłem w tym miasteczku przez 10 minut i się w tym zorientowałem, to co, władze miejscowe się nie orientowały? No ale po prostu musiałem o tym wiedzieć. Miejscowa policja tak samo. Krótko mówiąc, to musi być przełamywane. I tutaj rola samorządów może być bardzo duża, także zresztą na poziomie takiego miasta jak Łomża. To jest też element naszego programu bardzo istotny i to chcę podkreślić. To jest też zobowiązanie naszego kandydata na prezydenta. I mam nadzieję, że bardzo niedługo prezydenta. To jest zobowiązanie, nie powtarzam, bardzo istotne. Jest sprawa druga. Obsługa administracyjna mieszkańców. Polska jest, jeżeli chodzi o sprawność tej obsługi, na takich miejscach w tych rankingach światowych, bo różne światowe firmy, które rozpoznają sytuację, żyją z rozpoznawania sytuacji, robią takie rankingi. Otóż Polska jest tu na miejscach, które po prostu wstyd wymieniać, bo to już nawet nie jest pierwsza setka. Tam jest około 190 państw na tych listach, czyli łącznie z maleńkimi państwami tam z Pacyfiku na dwóch wysepkach. Krótko mówiąc, wszystkie państwa świata. No i Polska w niektórych spośród tych dyscyplin jest na 140 miejscu, no w najlepszym razie na 70, gdzieś tam koło Nambii. No proszę Państwa, to musi być zmienione. To musi być zmienione. Oczywiście tu są ogromne przeszkody od góry. Mówię tutaj o biurokracji tej, jak to się mówi, warszawskiej. Mówię tutaj o biurokracji także Unii Europejskiej, bo to też często jest daleko idąca przeszkoda. Ale proszę Państwa, to jest także sprawa samorządów. Kwestia tego jednego okienka, gdzie przychodzi obywatel i wszystko załatwia, to jest kwestia do załatwienia. Mój świętej pamięci brat w Warszawie tego rodzaju rozwiązanie był w stanie wymusić. To było trudne. Otworzono te pierwsze biura obsługi mieszkańców i po paru dniach przyszli tam z kontrolą i już się okazało, że w tych okienkach, gdzie miało być wszystko załatwione, pisze jestem w pokoju takim i takim i tak dalej. Krótko mówiąc, już od razu z tego ci, którzy mieli to robić, zrezygnowali. No ale pierwsza kontrola, druga kontrola, trzecia kontrola i w końcu jakoś to zostało wymuszone. Krótko mówiąc, to też jest zobowiązanie, to jest też święty obowiązek, to też jest kwestia bardzo ważna, o której musicie Państwo decydować w tych wyborach. Bo my będziemy także egzekwować, także po tej partyjnej linii, odpowiedzialność za tego rodzaju sprawy. Wreszcie kwestia trzecia, związana bardzo ściśle z polityką prorodzinną. Kiedy byłem w Łomży nie tak dawno temu, ale to nie był mój ostatni pobyt, tylko chyba 2 czy 3 pobyty przedtem, ja tutaj dosyć często bywam. Byłem w domu katolickim, tutaj stosunkowo niedaleko stąd, i tam mi powiedziano, że jak przychodzi zapisywanie dzieci do pierwszej klasy, to ciągle się okazuje, że tych dzieci jest mniej niż sądzono, no bo ludzie się z Łomży wynoszą, ale że w ogóle tych dzieci jest coraz mniej. Oczywiście to jest skomplikowany problem i my go nie rozwiążemy przy pomocy samorządów tylko, ale samorządy muszą tutaj odegrać pewną rolę.
Musi być żłobek i przedszkole w każdej gminie. W każdej gminie, proszę Państwa. Oczywiście Łomża to jest miasto. Stosunkowo duże miasto, więc oczywiście tu są. Ale przecież wokół są gminy często zupełnie małe. Tam często tego nie ma. Musimy to zrealizować. Powtarzam, Łomża ma, ale czy na przykład w Czyżewie, niedaleko stąd jest przedszkole, jest żłobek, tego nie wiem, nie potrafię powiedzieć.
To było wystąpienie prezesa PiS-u Jarosława Kaczyńskiego w Łomży.